Cześć, jesteśmy na stoisku marki Deutz-Fahr. Zobaczcie, jakie tłumy. Jedno z większych stoisk. Słuchajcie, 16 traktorów pokazanych o mocach od 60 do 340 koni plus kombajn. Także pełen zakres, pełen przekrój tych maszyn. Trudno się tutaj przecisnąć, ale chcę Wam pokazać największą nowość tej firmy i taki, powiedzmy, no, ciągnik dopasowany do naszych realiów. Myślę, że taki produkt kluczowy. Nowy model, ciągnik serii 5 Keyline. Ta nowa seria to jest ciągnik taki pośredni między serią 5D Keyline a serią 5, która jest już, powiedzmy, taka bardziej wypasiona. Ten traktor jest pomiędzy, chociaż gabarytowo jest wielkością tej piątki. Właśnie piątka to tu jest dzisiaj w tym przypadku słowo kluczowe, bo ten egzemplarz ma numer 5 na tabliczce znamionowej. To jest piąty egzemplarz wyprodukowany dopiero i trafił właśnie do Polski. Można powiedzieć, że to jest światowa premiera, oficjalna będzie gdzieś dopiero w drugiej połowie marca. Ten traktor już jest nawet sprzedany, więc taka ciekawostka. Fajnie, dosyć fajnie wyposażony, będzie miał przekładnię 20 na 20 z półbiegiem, obsługa podnośnika mechaniczna, fotel pasażera, kabina czterosłupkowa, traktor o rozstawie osi 2,4 metra, około 4 ton. Taki fajny, zgrabny kompakt. W tym przypadku mamy model 5095. W skład tej serii wchodzą 4 modele od 75 do 106 koni mechanicznych. No cóż, przy takim traktorze też kluczowa jest cena, tak powiedzmy przy takich kompaktach. Ten ciągnik, jak tutaj się dowiedzieliśmy, kosztuje 208 tysięcy złotych netto. Tak to, jak powiedziano, dla rolnika. Mniejszy model 75 będzie się zaczynał już od około 180 czy 184 tysiące złotych katalogowo. Także polska premiera, taka ciekawostka, fajny kompakt. Myślę, że na wiosnę będziemy mieli możliwość powiedzieć o nim coś więcej, bo mamy mieć podobno okazję przetestować tą maszynę. To tyle, cześć.